Cześć, witajcie, z tej strony Fabix Fabixowski. Dzisiaj pokażę wam Matrixa w Bacu. Wchodzimy w notatnik. Możecie znaleźć też, kiedy wpisujecie w start no, czekajcie, notatnik, ale my już z tego nie korzystamy. I robicie takie coś. Wpisujecie @echo off i wpisujecie, nie wiem, title, nie wiem, co tam chcecie, żeby się to nazywało. Ja zrobię title H. I teraz robicie takie coś, dwukropek 1, echo procent random procent. I jak chcecie więcej tego, to teraz robicie sobie takie coś. Ctrl C i Ctrl V. No, coś się odwaliłem. Klikacie End i nowy wers. Go to dwukropek 1. Teraz klikacie w plik, zapisz jako i wybieracie wszystkie pliki, zapisujecie, ja to zapiszę na pulpicie i zapisujecie, nie wiem, ja to zapiszę matrix.bat. Ważne jest rozszerzenie bat, naprawdę. I teraz klikacie zapisz. I klikacie to i nie pokazałem wam tego dobrze. I jeżeli takie coś zrobicie, to klikacie edytuj i tutaj jeszcze przy title hack po tym napisujecie color i spacja i A. I teraz już będzie działało na 100%. Zapisz. Klikacie i wam takie coś wyskakuje. Możecie tym zaszpanować swoich znajomych. To był Fabix Fabixowski. Pa!